Cześć, witajcie, wedkarstwo Jedziemy na Ryby. Szczęśliwego nowego roku, bo jest to pierwszy film, który pojawi się w 2022 i od razu mam nadzieję dosyć konkretny, ponieważ tematem głównym są najlepsze, najfajniejsze wędkarskie tipy, patenciki, które ja przygotowałem dla Was w formie takiej prezentacji. Mam nadzieję, że spodoba się wszystkim ten materiał, a jest o czym mówić, ponieważ cały zeszły rok poświęciłem na łowienie na Method Feeder. Było tego sporo, było dużo zawodów. Jeżeli śledzicie kanał i portal, to wiecie, że w tych zawodach dawałem sobie radę. Generalnie jedynki, dwójki, trójki sektorowe to były zawsze w moim zasięgu, dlatego jestem zadowolony ze swoich wyników. Uważam, że jestem na dobrym poziomie, ale nie o zawodach będziemy tu dzisiaj mówić, tylko o tym, co wynika z tych zawodów i o tym, co wynika z tego, że mam Was, mam grono ludzi, która ze mną rozmawia, która się ze mną kontaktuje. Oprócz tego mamy wspaniałe teamy, Feeder Progress, Feedersklep oczywiście, Team Osmo i Wy, tak jak wspominam Wy, bo prywatnie też bardzo dużo rozmawiamy. Dużo testujemy przede wszystkim fajnych rzeczy i tą wiedzą się wymieniamy i dlatego ja Was za to bardzo lubię, że nic nie trzymacie dla siebie. Każdy, tak jak ja, jest otwarty na innych i potrafi tą wiedzą się wymieniać i to jest, słuchajcie, super. Dlatego mamy <laughs> przygotowane fajne patenciki. Wiele z nich już jest znana. To nie będzie w większej mierze nic twórczego i odkrywczego, ale wszystko będzie posegregowane i wytłumaczone tak, jak się należy, bo nie zawsze nad wodą udaje mi się to robić. Dlatego przejdziemy sobie do tych tipów. Będą tipy takie merytoryczne, powiązane troszeczkę ze sprzętem, z taką manualną techniką, bo będziemy trochę przerabiać różne rzeczy. I generalnie ktoś, kto zobaczy ten filmik, uważam, że dużo z tego wyjmie i dlatego też taki materiał powstaje. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Zostawcie łapeczkę, komentarz, udostępnijcie filmik. Zaczynamy. Na początek będzie coś prostego. Chodzi o podajniki. Method Feeder Arc, bardzo niedrogi, fajny podajnik, właśnie w wersji otwartej. To jest podajnik stosowany przez bardzo wielu na z reguły przyponie sztywnym z fluorokarbonu, także można było je wypinać i przepinać. O czym się nie mówi i coś, co bardzo często chcecie wiedzieć, to to, jak zrobić podajnik dystansowy. Teraz sprawa jest prosta, bo już się pojawiły niedawno rurki, które kupujecie dodatkowo sobie do takich podajników i one mają taką gumową rurkę. Właściwie ona jest bardziej plastikowa, bo jest sztywna i ta rurka po prostu wchodzi tu, do tego wchodzi Lotka tak zwana i na końcu na lotce można wsadzić tą gumkę. Oczywiście ta długość nie jest odpowiednia dla nas, jeżeli o mnie chodzi. My ją gdzieś skracamy gdzieś tak do tylu, tak gdzieś mniej więcej 20 parę centymetrów, o, jak kto uważa, jak kto lubi. Uważam, że na krótszej lotce podajnik po prostu leci lepiej. Ale co w wypadku, gdy tych lotek się nie ma i jest inny problem? Słuchajcie, wcześniej wszyscy używali rurek antysplątaniowych. Są dwa rodzaje, są takie grubsze i są takie cieńsze rureczki. Co robimy? Ta rurka nie wejdzie nam tu do przodu, ale ta rurka wejdzie nam tutaj od tyłu. Akurat ta ma jakiś większy problem, ale ta rurka jest wciśnięta tutaj. Oczywiście odcinamy ją też na wybranej długości, a tu ten cycek, w którym na początku była gumka, też musi zostać przez nas odcięty i wtedy tutaj nam się Quick Change Bit lepiej właśnie układa. Więc taki był patent kiedyś. Jeżeli chodzi o podajniki Prestona, to te rurki są trochę za grube, żeby wlazły w ten trzpień oryginalny od Prestona, ale na rynku jest rozmiar rurek takich cieńszych i one tutaj wchodzą. Niestety ich dzisiaj nie mam. Ale jest też inne rozwiązanie, jeżeli chodzi o Prestona. Wystarczy wziąć sobie tą gumkę, leciutko ją obciąć, wkłada się ją tutaj i do tego też się wkłada rurkę. Tyle, że tutaj już niestety musimy użyć kleju, żeby to połączenie było po prostu mocne. Możecie też kupić rurki do Prestonów te oryginalne od Method Arków, te, które są wyprowadzone, bo ten plasticzek, który tutaj jest, wchodzi, co prawda ciężko, ale wchodzi nam na ogonek od Prestona. Trzeba się troszeczkę namęczyć. Można popukać, żaden problem. Widzicie, jak wlazł? I teraz do tego też rurkę antysplątaniową, którą możemy sobie odciąć na wybranej długości. I mamy prestonowy podajnik z rurką, czyli przepraszam, z lotką do dalekiego dystansu. Trzyma się to bardzo mocno, na tyle, że przy rzutach to nie wypada, ale możecie sobie jak najbardziej podkleić i wtedy z tej strony ciężej wychodzi i możecie wymienić podajnik i wjechać tym z powrotem. Ja generalnie nie zmieniam podajników dystansowych, u mnie zawsze jest 45 gram i dlatego ja wolę sobie to skleić, żeby mi się nic nie wydarzyło. Także w pigułce o lotkach tip numer 1, taki najprostszy, i przechodzimy do fajniejszych i ciekawszych rzeczy.
Tip numer 2. Podajnik z peletem powinien opaść na dno i w trybie natychmiastowym zacząć się po prostu rozpadać. Dzięki temu ryby są zaktywizowane, pobudzone i chętniej po prostu pobierają to, co w tym podajniku się znajduje. Zbyt mocno klejący pelet będzie również odprowadzał nam ryby z łowiska podczas zwijania zestawu. Najzupełniej w świecie ten pelet będzie tam doklejony za mocno i podczas ściągania będzie odpadał on po drodze. Dlatego bardzo, bardzo ważne jest, żeby tego unikać. Istnieje nawet przekonanie, że pelet powinien być jak gąbeczka, powinien być bardzo mięciutki i takiego peletu ryby po prostu się nie boją wcale. Jeżeli jest twardy, to tam różnie bywa, ale to głównie w Anglii na razie jest takie myślenie. Do czego ja uderzam? Skoro tak ma być, to znaczy, że ten pelet jest bardzo, bardzo ważny. Dlatego zawsze z tym peletem jest problem. Ja dostaję cały czas pytania, widzę w internecie, czasami pokazują różni ludzie różne rzeczy, z którymi ja się nie zgadzam, ale mówię, to wszystko jest opinia indywidualna, a ta jest właśnie moja. Dla mnie pelet powinien być kupiony taki, żeby on chciał wypić wodę, nie kleił się zbyt mocno, no, ponieważ klejące pelety mają dodatek kleju, mają bardzo dużo w sobie granulatu. Słuchajcie, są pelety na rynku, które udają pelet dobry, fajnie się kleją, są przystosowane do łowienia, ale to tylko dzięki temu, że na przykład jest do nich wrzucone nie wiem ile procent, ale dużo procent granulatu. Robią nas w bambuko, taka jest prawda, bo kupując granulat, to już wiemy, że ten pelet jest betonem i nikt na ten beton nie chce łowić, bo to już generalnie wszyscy wiedzą, tak? Ale jest problem z tym, że ludzie kupując pelet na wagę, czy jakiś markowy pelet zawodniczy, że ten pelet im się rozpada. Słuchajcie, bardzo prosta rzecz. Ten pelet się rozpada, bo to jest czysty pelet, tam nie ma tych dodatków i ten pelet wystarczy, że tak powiem, poprawić sobie pod swoje wymagania. Bardzo prosta rzecz. Podsypujemy pelet zanętą. Ja robię to zawsze, z reguły 10-20%, widzieliście już na filmach, dlatego że ja nie lubię łowić na samą zanętę, bo nie ma ona w sobie wartości kalorycznej dla ryby, oprócz tego, że ma zapach, jest pyłek i te ryby zwabia. To jest jej zaleta. Dlatego chcę tą zaletę użyć w swoim pelecie, a dodatkowo komponuję sobie taką mieszankę, która zaczyna mi się już trochę kleić lepiej. Jeżeli jeszcze bardziej chcę to wszystko dokleić, to używam zalewajki. Zalewajki mogą być różnego rodzaju, jakie tylko chcecie. Może to być syrop, taki zwykły syrop, jaki kupujecie w Biedronce do rozrabiania soków, obojętnie. On też ten pelet fajnie sklei, jakoś go tam zabarwi. Nada mu innego aromatu, przez co wy się wyróżnicie. I wy z takim peletem kupionym Obojętnie jakim, dlatego polecam i będę zawsze polecał pelety na wagę, bo są tanie, są dobre, mają w sobie takie właściwości odżywcze, że tym rybom po prostu smakują, bo po to one są produkowane, żeby te ryby go jadły i rosły. Dlatego to jest istotne, żeby taki pelecik użyć. Tu sobie rozrobiłem nasz pelet Osmo, który widzieliście w akwarium. On jest właśnie peletem zawodniczym, jest ciemny, bardzo mocno zawodniczy, 3-4 minuty potrzebne, żeby go domoczyć. A w jego składzie jest betaina, 5% tej betainy, mówię o tym, bo zaraz do czegoś dojdziemy. Jest halibut, czyli taki wysoko stężony, ciemny pelet i oczywiście jakiś tam pelecik czerwony, to już tylko taka akcja kolorystyczna, chociaż wiem, że są te pelety też dobre, dobrej jakości i o to w tym chodzi. Dla każdego nic trudnego, jestem leniwy, nie będę mieszał już teraz peletów, bo mam dostęp do już zrobionych, ale każdy sobie może kupić taki pelecik Kors, halibut, jakiś czerwony, na przykład z Copensa mają bardzo fajny czerwony pelet oraz green betain, zmieszać w takich proporcjach 5% betainy, 5% halibuta, bo nie można z tym oczywiście przesadzić i macie gotową mieszankę bardzo fajną, zawodniczą, bogatą, treściwą i bardzo atrakcyjną dla ryb, tak naprawdę. Także jedziemy, następny tip. Łowienie z klipsem. Klips to jest absolutnie podstawa. Wielu z Was się boi, dlatego jest bardzo fajne rozwiązanie w postaci bezpiecznych gumowych klipsów. Można je kupić za grosze na AliExpress, możecie na grupie się zapytać, jest sporo osób, które odsprzedają, a przeróbka takiej szpuli to jest naprawdę błyskawiczna rzecz. Jeżeli macie kołowrotek klon, bo nie wiem jak w innych. Chodzi o to, że jeżeli jest tutaj ta zatyczka, tak jak w klonach, to jest to sprawa po prostu prosta. Wystarczy ją chwycić, wyciągnąć, stary klips wyjeżdża, bierzecie nowy i tutaj też nie ma co się bać, że tu coś nie pasuje, to jest guma, więc tu można naprawdę to wcisnąć. A jeżeli nie chce przejść, to nawet można z drugiej strony chwycić i go wyciągnąć. No przełaź, przełaź gostek. O, on już jest. O, widzicie? I on tu siedzi. Potem bierzemy ten drucik, który tam był. Nic prostszego. I przebijamy przez tą gumę. Można to zrobić wcześniej, ale na potrzeby filmu, żeby tylko pokazać, że to naprawdę wystarczy tylko troszeczkę. O, przelaz i gumowy klipsik jest. Wprawdzie źle go trochę przebiłem, ale myślę, że rozumiecie, o co tu chodzi. Ja sobie to zaraz poprawię tak jak należy, bo on musi tutaj jednak troszeczkę blokować ten klips przed wyjechaniem, żeby on tutaj nie był luźny, tylko żeby ten klipsik go tam wciągał. Ale myślę, że Ja to zrobiłem w minutę na hura, więc wy zrobicie to szybciej, a dzięki temu możecie przestać bać się klipa i łowić z tym klipem. Zobaczcie, tutaj mam taki, co robiłem wcześniej, a tu mam ten, który teraz robiliśmy na szybko. Nieważne, ważne, żebyście wy wiedzieli. Bardzo fajne, tanie rozwiązanie dla wszystkich chętnych, którzy się boją łowić z klipsem. I teraz zrobi nam się bardzo ciekawie, bo będzie o przynętach. Będzie bardzo ciekawy motyw z przynętami. Już trochę doświadczenia w tym wszystkim mam. W tym roku przełowiłem bardzo dużo różnych łowisk, bardzo dużo fajnych łowisk odwiedziłem i mamy też rzeszę swoich ludzi, z którymi dzielimy się tym wszystkim, co wiemy, dlatego zbudowałem i mam dla Was takie wytyczne, jeżeli chodzi o przynęty. I tutaj omijając wszystkie fakty i mity, nie będziemy się w to bawić. Każdy ma swoje zdanie, ja to szanuję. Jeżeli ktoś chce coś napisać o tym, jak on do tego podchodzi, to zapraszam, ja chętnie przeczytam i być może sam to zastosuję. Na tym to polega, ta wymiana jest fajna, żeby wszyscy lepiej łowili i to jest dla mnie istotne. Przechodząc do meritum, przyjeżdżacie sobie rano na ryby, jest pochmurny dzień, ciemny taki, nie ma tego słońca, się tak nie przebija, nie ma tej lampy, to kolor biały i różowy. Różowy kolor robi robotę wtedy. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale rano z reguły zakładam różowy i jest od razu wyjazd. Nie twierdzę, że inne kolory nie zadziałają, ale na bazie doświadczenia i tego, że byłem w tym roku naprawdę na dużej ilości wód i wszędzie, że tak powiem, to o czym mówię działało, to jest dla mnie ważne, dlatego więcej ryb złowiłem na różowe niż na inne i na białe niż na inne, kiedy jest pochmurno i jest wcześniej. Jeżeli jest południe, wychodzi słońce, jest taka typowa lampa i ta woda jest prześwietlona, słuchajcie, żółty i pomarańczowy, wtedy to działa. Nieraz na zawodach, na maślance, rano łowię na różowy, biały, cyk, cyk, wychodzi słońce, robi się południe, zakładam żółty, pomarańczowy, tutaj akurat turbo, to wjeżdżają mi duże ryby i to większe niż inne, te małe tego nie chwytają, to jest raczej przynęta na większe ryby i nagle ten żółty i pomarańczowy odpalają, gdzie wcześniej na przykład mniej na to brały. To jest bardzo ciekawe. Kolejna rzecz, lato.
Woda zielona, skisła, taka naprawdę przesiąknięta już zapachem. Wtedy przebijamy się zapachem jakimś mocnym, owocowym, albo wystarczy toksik, skisłe masło, maros, przynęty tego rodzaju, które mają naprawdę to powolnienie konkretne. Słuchajcie, wrzucacie to do wody i nie trzeba czekać długo, jest wyjazd od razu. Tak było na Method Feeder Polska w trzeciej turze, nie w ostatniej, no czyli w trzeciej turze, gdzie wszystko siadło. Ja łowiłem wtedy na przynęty bardzo małe, bo małe przynęty są zawodnicze, które złowią te mniejsze ryby wszystkie. I to są przynęty, które ja testuję, które testowałem w zeszłym roku, dlatego ja miałem dostęp do bardzo małych przynęt, które się stosuje powszechnie, one są polecane, ale słuchajcie, odcięło ryby, brudna, nieczysta woda, cyk, toksik. Wjechał toksik i woda się otworzyła, zaczęły brać. I ja o tym mówię, to nie jest tylko moje spostrzeżenie, jest wielu ludzi, którzy tak uważają, którzy mają te same wnioski w naszej drużynie, dlatego mówię, że to jest taka dla mnie wytyczna. I można lub nie można, lub jak nie chcecie, się nie musicie z tym zgadzać, ale to wtedy działa. Teraz jesienią, woda zimna, ryba szuka, tak jak zawsze o tym mówię, tego wartościowszego pokarmu. Teraz najbardziej spisuje mi się osobiście kolor fioletowy, wyprany, po prostu przynęta idealna i na to biorą, po prostu chcą i to też takie ryby, nie te najmniejsze, tylko te trochę większe i tak to działa, plus te wszystkie zasady, o których mówiłem wcześniej. Generalnie są przynęty uniwersalne, które działają zawsze i nie ma tutaj po prostu na nie mocnych, tak jest. Tyle jeżeli chodzi o przynęty, przemyślcie to sobie, napiszcie co wy sądzicie, czy macie podobne wnioski, czy nie. Jedziemy dalej. Przejechaliśmy sobie przez wszystkie takie ważne rzeczy, które ja w tym roku stosowałem i które przyniosło mi fajne efekty. I przejdźmy teraz do najważniejszej rzeczy, czyli zestaw końcowy. Regulowany przypon do Method Feeder z oczkiem, bardzo proste wiązanie, widzieliście. Oczywiście nic odkrywczego, ale dzięki temu ten wafter pracuje i nie musicie robić tu patentu z plecionką, o którym wspominałem na live'ie, który jest po prostu uciążliwy i to działa bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o moje ulubione haki w tym roku, to Kamasan T360 i to już było pokazywane, wystarczy sobie wpisać regulowany przypon do Method Feeder. Ważniejsza rzecz jest tutaj. Ten przypon ma spełnić swoją funkcję i on jest przyczepiony do łącznika. Na rynku jest wiele różnych łączników, ale warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie, ten łącznik, widzicie, on jest zamknięty i jak widzicie jest taki prześwit w tym łączniku. Znaczy to, że żyłka, która tutaj jest, swobodnie na nim się rusza. Jeżeli weźmiecie sobie łącznik taki, nie, ten to jest jakiś tani łącznik, nie wiem, różne te łączniki są, nawet i te tanie są dobre, i te tanie są niedobre i odwrotnie. Ten tego prześwitu tu nie ma. Jak do tego założycie przypon, to on jest sztywny.
I przez to, że on jest sztywny, będzie Wam, jeżeli jeszcze użyjecie sztywnej żyłki, na przykład fluorokarbonu niektórzy używają, to wtedy Wam z tego podajnika ten przypon wystrzeli i nie spełni to swojej funkcji. Także zwróćcie uwagę na łączniki, na oczka, które macie na końcu, żeby było te oczko jak największe. To tyle, jeżeli chodzi o ten tip. Generalizując w ostatnim megatipie, wszystko co pokazałem tyczy się jednej rzeczy. Tego finału, w którym podajnik wpada do wody, w którym dzieje się ten rozpad peletu, w którym zaczyna działać przynęta z przyponem. Bardzo szczegółowo, myślę, pokazałem Wam, na czym ja bazuję, na czym ja polegam i przynosi to rezultaty. Przy pomocy jeszcze jednego bardzo ważnego urządzenia, jest to stoper. Zostałem też poproszony o to, żeby wyjaśnić, jak ja używam tego stopera, ale zanim do tego dojdziemy, chciałem Wam właśnie jeszcze opowiedzieć o tej drodze, którą przeszliśmy w tym odcinku. Lotka, która powoduje to, że podajnik jest stabilniejszy, zwłaszcza jeżeli łowimy oczywiście na dystansie. Niektórzy używają tych lotek non-stop, bo ten podajnik fajnie i prosto leci, nie mota się na boki, dzięki temu wpada do wody ładniej. Jak wpada do wody ładniej, pellet jest lepiej ochroniony, spada to na dno, zaczyna pracować. Oczywiście należycie przygotowany pellet, dobry, polecam pelety na wagę, cały czas o tym mówię i będę zawsze o tym mówił. Później mamy dopasowaną przynętę, którą my wierzymy, bo to trzeba uwierzyć w przynętę, żeby ona działała. Testowanie przynęt nie polega na tym, że kupujemy przynęty i oczekujemy rezultatów. To zależy od nas. Trzeba przynęcie dać szansę, trzeba się postarać, trzeba ją zastosować odpowiednio, tak jak to się powinno robić, na przestrzeni jakiegoś tam okresu. A jeżeli wierzymy w inne przynęty, to tą, którą chcemy przetestować, tak o, jej nie przetestujemy i w nią nie uwierzymy. Dlatego przynęty to jest kwestia indywidualna. Do tego dochodzi przypon, który ma tą przynętę zaprezentować i ma nie wypaść z tego podajnika, ma się tam ładnie zaprezentować jak wisienka na torcie. I w tym momencie następuje branie i dzięki stoperowi my będziemy wiedzieć, co się dzieje. Zarzucamy do wody podajnik, włączamy stoper, zaczyna się odliczanie. Mamy branie, patrzymy na ten stoper, branie nastąpiło po 5 minutach. Drugi rzut 6 minut, trzeci rzut 4 minuty, kolejny rzut 5,5 i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, że te ryby w tym okresie czasowym po prostu biorą i dlatego wiemy, że nie musimy i nie powinniśmy czekać dłużej niż te przysłowiowe 6 minut w tym danym dniu. Zastosowaliśmy jakieś nęcenie. Znowu idzie stoper. Mamy branie szybciej, 3 minuty. Cyk, wiemy na stoperze, że o, jest szybciej. Czyli nęcenie spowodowało to, że mamy więcej ryb. No to wiemy, że możemy nęcić i trzymać się tej drogi i trzymać podajnik w wodzie 3 minuty. I tak dalej, i tak dalej. Dzięki stoperowi po prostu mamy widok na to, w jakiej ilości są ryby, czy one biorą dobrze, czy niedobrze. Bo jeżeli nie ma brań po 5 minutach, po 10 minutach, czekamy 15 minut i jest to branie, to wiemy, że potem trzeba czekać 15 minut I tak dalej, i tak dalej. To jest kwestia bardzo istotna w ogóle w wędkowaniu na feeder, czy to klasykiem, czy metodą. Taki stoper to jest dobra rzecz. Myślę, że to tyle. Nie zanudzam dłużej. Standardowo napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobało. Zapraszam na grupę Jedziemy na Ryby, ekipa feedersklep i generalnie do przyszłych filmów, do subskrypcji. Trzymajcie się. Na razie.